dwudziestego drugiego października, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam serdecznie, zapraszam na Teledzień. Liczba zachorowań na koronawirusa rośnie, a wraz z tym zwiększa się także zapotrzebowanie na wykonywanie testów. Bełchatowianie, którzy chcieli wczoraj zrobić test, musieli czekać w długiej kolejce. To zdjęcia z wczoraj. Tak wyglądała kolejka osób, które chciały sprawdzić, czy są zakażone koronawirusem. W Bełchatowie jest tylko jeden punkt pobrań drive-thru, który mieści się przy ulicy Czaplinieckiej sto pięćdziesiąt trzy. Punkt zlokalizowany jest przy bełchatowskim oddziale Wojewódzkiej Stacji Ratownictwa Medycznego. Niestety sytuacja związana z koronawirusem pogarsza się i pacjentów nie ubywa. Skierowań od lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej jest coraz więcej. A jak widać na tym zdjęciu, by pobrano wymaz do badań na koronawirusa, trzeba było uzbroić się w cierpliwość i czekać. I to godzinami. Jeden ze stojących wczoraj w kolejce mieszkańców powiedział nam, że czeka od godziny ósmej dziesięć. Wymaz pobrano mu dopiero przed dwunastą. I jak sam zaznaczał, to czekanie właśnie jest najgorsze, bo wśród oczekujących są osoby z gorączką i kaszlem. Bełchatowski punkt drive-thru obecnie pracuje siedem dni w tygodniu. Decyzją N F Z-u zmienione zostały godziny działania punktu. W czwartki jest on czynny od godziny czternastej do osiemnastej, a w pozostałe dni jak dotychczas, czyli od ósmej do dwunastej. W tej sprawie skontaktowaliśmy się z Narodowym Funduszem Zdrowia. Anna Leder, rzecznik N F Z Łódź, podkreślała, że wczorajsza sytuacja była wyjątkowa.
Przede wszystkim chciałam przeprosić mieszkańców, którzy czekali w kolejce. Ja zdaję sobie sprawę, że to były chore osoby, które chciałyby mieć wymaz zrobiony jak najszybciej. Łódzki N F Z dąży do tego, żeby państwo nie czekali w kolejkach i żeby to wszystko było dobrze i sprawnie zorganizowane. Z naszych raportów, które otrzymujemy od Wojewódzkiej Stacji Ratownictwa Medycznego w Łodzi, bo to ona prowadzi ten punkt, wynika, że po raz pierwszy właściwie zdarzyła się taka, taka kolejka. Być może był to jakiś wzrost liczby testów zrobionych przez lekarzy P O Z-u z terenu Bełchatowa. Być może jakieś ognisko spowodowało, że nagle, nagle wzrosła liczba tych pacjentów. Czekam jeszcze na informację, ile takich testów pobrano wczoraj. Natomiast wczoraj punkt pracował od godziny ósmej do dwunastej, czyli przez cztery godziny. Natomiast wydłużono pracę tego punktu dodatkowo o dwie godziny, żeby do czternastej przyjąć wszystkich pacjentów, którzy stanęli w tej kolejce. Natomiast liczba pobrań w punkcie pobrań w Bełchatowie jest bardzo różna. Proszę sobie wyobrazić, że w sobotę było takich pobrań pięćdziesiąt sześć, w niedzielę zaledwie siedem, w poniedziałek, czyli kilka dni temu, siedemdziesiąt cztery osoby pobrały wymaz. Punkty w Łodzi w ciągu czterech godzin robią takich wymazów dwa razy więcej, czyli siedemdziesiąt cztery pobrania w ciągu czterech godzin, no to nie powinno powodować żadnej kolejki. Widocznie wczoraj takich pacjentów było więcej. My staramy się na bieżąco Zwiększać liczbę godzin takich punktów pracy, staramy się dostosowywać się do potrzeb mieszkańców. W razie potrzeby uruchamiamy kolejne punkty. Będziemy się bardzo pilnie przyglądać punktowi w Bełchatowie, czy ta liczba pobrań rzeczywiście rośnie i będziemy na to reagować, to mogę obiecać. Natomiast też od przyszłego tygodnia punkt będzie, będzie miał wsparcie żołnierzy dziewiątej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej, czyli naszych łódzkich terytorialsów i myślę, że to też pomoże i usprawni pracę, działa, pracę tego punktu. My w ciągu ostatniego dosłownie miesiąca podwoiliśmy liczbę punktów pobrań. Było ich na początku w naszym województwie czternaście, teraz są trzydzieści cztery. Także ta liczba punktów pobrań się zwiększa i chciałam uspokoić, że będziemy reagowali. No, chcemy, żeby nie było kolejek, bo mamy świadomość, że w tych autach są chore osoby, które chcą skorzystać z wymazu jak najszybciej, po prostu wrócić do domu, do łóżka.
Jeśli pokonałeś COVID dziewiętnaście, możesz teraz pomóc innym. Twoje osocze zawiera przeciwciała, które mogą wspomagać leczenie chorych na COVID dziewiętnaście z ciężkimi, zagrażającymi życiu objawami zakażenia.
Jesteś osobą, która wyzdrowiała po COVID dziewiętnaście lub przebyła bezobjawowe zakażenie koronawirusem? Potrzebujemy osocza Twojej krwi. Zadzwoń do najbliższego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa i umów się na wizytę. Więcej na w w w kropka gov kropka p l ukośnik koronawirus.
Osocze pobierane jest metodą plazmaferezy. To metoda, gdzie pobierana jest krew, którą rozdziela się na osocze i pozostałe składniki, które są przetaczane z powrotem do tej samej żyły. Pobieranie osocza nie boli, jest całkowicie bezpiecznie i trwa do czterdziestu minut. Terapia osoczem rekonwalescentów była już wcześniej stosowana przy zakażeniach wirusem Ebola czy wirusem ptasiej grypy. To jedna z najskuteczniejszych terapii przy zakażeniach wirusowych. W związku z rozprzestrzenianiem się wirusa SARS-CoV dwa w trosce o zdrowie mieszkańców wiele urzędowych spraw można załatwić nie wychodząc z domu. Pomóc może w tym na przykład mobilny urzędnik. Jakie sprawy można załatwić bez wychodzenia z domu? Na przykład złożyć wniosek o wydanie dowodu osobistego.
Coraz więcej tak naprawdę usług urzędowych można załatwiać za pomocą platformy ePUAP. Jest to szczególnie ważne teraz, kiedy mamy pandemię koronawirusa. Jest to olbrzymie ułatwienie dla mieszkańców. Można na przykład w ten sposób załatwić wyrobienie dowodu osobistego. Nie trzeba w tym celu udawać się do urzędu, nie trzeba składać wizyty. Wszystko można załatwić drogą elektroniczną. Czyli tak, wchodząc na ePUAP, znajdziemy odpowiednią rubrykę, wypełnić wniosek należy, należy dodać swoje zdjęcie zrobione według Wszystkich wymagań, które nakłada ustawodawca. Musimy pamiętać o tym, żeby to zdjęcie było w takiej formie, w jakiej zrobiłby nam fotograf. Czyli musi być jednolite tło, twarz musi być widoczna, cały owal twarzy, nie może być zasłoniętych oczu, ust, nosa, owalu twarzy, na przykład włosami. Takie zdjęcie wtedy sobie wgrywamy, zapisujemy sobie, dodajemy do tego wniosku i właściwie możemy taki wniosek już gotowy składać.
Osoby starsze i niepełnosprawne mogą skorzystać z pomocy mobilnego urzędnika. By skorzystać z tej formy wsparcia, należy wcześniej zgłosić taką potrzebę.
Magistrat ma uruchomioną taką usługę mobilny urzędnik i składając odpowiednie zapotrzebowanie właśnie na odbiór takiego wniosku, możemy spowodować taką sytuację, że to urzędnik przyjdzie do nas i nam ten dowód przekaże. Tutaj jeszcze warto wspomnieć, że ten mobilny urzędnik jest to usługa, która, z której skorzystać mogą przede wszystkim osoby niepełnosprawne i osoby starsze. Wcześniej należy taką potrzebę zgłosić do urzędu, najlepiej telefonicznie, można mailowie, mailowo. Przekazać należy dokładnie, jakiego typu jest to sprawa, tak żeby urzędnik był przygotowany, miał ze sobą odpowiednie druki. Wszystko wtedy załatwiane jest na miejscu u takiego naszego klienta, łącznie z tym, że te dokumenty z powrotem są zabierane przez urzędnika, tutaj są rejestrowane i nadawany jest temu bieg.
Jak zgłosić chęć skorzystania z usług mobilnego urzędnika? Telefonicznie. Punkt obsługi klienta, telefon czterdzieści cztery siedemset trzydzieści trzy pięćdziesiąt jeden szesnaście bądź wysyłając zgłoszenie na adres e-mailowy mobilny urzędnik małpa u m kropka belchatow kropka p l. Piłkarze G K S-u Bełchatów spędzą więcej czasu na treningach. Zaplanowany na piątek mecz dziesiątej kolejki Fortuna pierwszej ligi pomiędzy Widzewem a G K S-em Bełchatów został przełożony przez Polski Związek Piłki Nożnej. Powodem tej decyzji jest koronawirus. Pozytywny wynik testu otrzymało dwóch zawodników Widzewa Łódź. Drużyna natomiast została skierowana na kwarantannę. Nowy termin spotkania nie jest jeszcze znany. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.